No i witajcie widzowie z odcinku ze stacji Kobylnica. Przyjechałem tutaj, aby nagrać Turkola. Ale mamy też, proszę, duet podwójnej trakcji Dragon i sześć D G P K P Cargo z platformami.
Sobie odpoczywać jakoś aparat.
Proszę. Duet obecnie się wygasił i stoi na torze towarowym stacji Kobylnica. Krzykamy, że ktoś tu przyjedzie i krzykamy też na E U dwieście zero dwanaście tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, który będzie miał przelot przez tą stację. Na pociągu Intercity Zielonogórzanin. O! O! O!
To chodź tu za, za płotek.
Towarowy czy osobowy? To jest pytanie.
Nie wiem.
Tu jeszcze macie ten duet, proszę.
Jest maszynista w środku, będzie chyba za chwilę wyjeżdżał.
O, to chodźmy tu.
Tu w tym Dragonie. To jest ten sam Dragon, co mamy to już tramowaj, co mamy do jak modelu?
Hmm? Właśnie zapowiadali, że przyjedzie pociąg bez zatrzymania, więc albo towarowy, albo Intercity ja jakiś. Czekamy. Rozkład jazdy obecnie jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt dwa, to na to kolejny pociąg osobowy Kolei Wielkopolskich będzie o osiemnastej czternaście. Czekamy. Tu mamy jeszcze dworzec kolejowy w Kobylnicy, wyremontowany wraz ze świetlicą, która jest na dawnej rampie towarowej.
A policzyli, że tu jest aż siedem torów stacyjnych?
Tak, i tutaj jest jeszcze jeden nieczynny.
No właśnie ten, ten siódmy, tak. Kozłem.
Hmm. Czekamy.
Będzie chyba ruszał.
Dragon właśnie uruchomił pantograf.
A ty widzisz, że to jest lokomotywa wielosystemowa?
Tak. Nie, on ma dwa.
A nie, dwa, myślałem, że
Jeszcze nie ma chyba, da, jeszcze nie ma chyba drugiego, dwóch, no, wielosystemowych Dragonów.
Mama! Czy ten semafor jest zielony? Tu. A, no czyli obecnie jednak nie ruszy. O nie, nie. Odpala się. Chyba będzie ruszał, będę szczery. Mama, gdy będzie zielony, to mów. A tam coś widać?
Nie.
Nie. No tak, co to był za pociąg, który przejedzie bez zatrzymania?
Nie wiem. Nie wiem, synu. No to ty jesteś ekspert. Chcesz ten statyw czy coś tam?
Obecnie nie, tu mam statyw, a ten słupek.
Co tak ciągle pika w tym twoim telefonie?
Messenger tam.
Co za łobuzy.
Już dobra, cicho. No cóż, czekamy. Nasz dragon właśnie odpalił światła. Zaraz pewnie wyruszy. Albo pokrzeka na przelot Intercity zielona, zielona, zielonogórzanin. Boże, tego wymówić nie mogę. O! A. O matko. No i mamy, no i mamy wjazd. Pociągu z Gdziechowa, z Mogilna do Poznania Głównego. Czekamy, aż wjedzie. No i proszę, wjeżdża. Jest szansa, że będzie w kolejnie Powstanie Wielkopolskiego, ale raczej niestety nie. Bo ja lepiej, szkoda. Czekamy na odjazd. No i nasz elf jest gotowy do odjazdu.
Będzie tu ładna fota. Dziękuję. N siedemdziesiąt sześć zero czterdzieści z pociągiem z Grzechowa. No i widzowie, wjeżdża kolejny skład, tym razem kolejny E R P z pociągiem do Gniezna. Czy będzie to okleina? Uwaga! Raczej nie, chyba nie. Nie.
Tak, robili go wszyscy na to. Ile tam mieli teraz rzucił.
I co to jest? To jest TurKol. To jest na osiemset procent TurKol.
Mówię, że to jest trudno?
Tak.
Tak wcześnie?
Gdy to to nie jest TurKol, to ja nie wiem, co jest.
To zobacz na obiektywie aparatu. Masz większe powiększenie.
Tam mi to wygląda na S U czterdzieści dwa z wagonami turystycznymi. On i tak to musi zrobić obrot składu, bo ona teraz będzie wracać do Swarzędza. A aby wrócić do, do Swarzędza, musi ten... No wiecie. Dokładnie, to jest TurKol. Koleje wielkopolskie ruszają.
Robił już zoom nie?
Ten tu pojedzie chyba zaraz.
No właśnie jestem powalczył
Ale to też jest jakiś Mikol ewidentnie. Tak, to jest na osiemset procent ten TurKol. Zobacz z, z zoomem z aparatu. Widzowie, tutaj wyjeżdża Regio z Torunia, a ruszył też TurKol, więc dobra, Turkola łapiemy.
O, jedzie. Dobra, Stasiu, czekaj.
Przed semafor chodźmy.
Wjeżdża. TurKol, nie pamiętam, nie pamiętam, na, nie pamiętam nazwy niestety.
Jak on się nazywa?
Jest, Warwars. Lecimy. Tu mamy kibelka. Ten Mikol już, już leci. Tu jest ten Warwars. Ciekawie wygląda stacja Zagórz, bo to należy do S K P L. Tu mamy... A, TurKol Nostalgię, no tak. Z Poznania do Poznania, ale też trasa, wiem. Proszę.
No ja ci potrzymam, nie możesz dwóch obsługiwać.
No i mamy manewry. TurKol Nostalgia.
Same turkolowe gęby dorosłe.
A, zielonogórzanin, no tak.
No dobra, tam tak mówię, żeby tak
Zielonogórzanin zaraz poleci z Bolesławem Chrobrym. S U czterdzieści dwa pięćset trzydzieści sześć. Proszę. No i widzowie, wiem, że jestem... O, zielonogórzanin zaraz pojedzie. Wiem, że jestem nienormalny, że nagrywam i telefonem, i robię zdjęcia aparatem. Dobra, że aparatem nie zdążę.
Jedziemy.
Zielono, zielonogórzanin.
No.
Masz, tata? Dobra.
Zielonogórzanie.
Z Bolesławem Chrobrym.
To co ci kupiłem?
No ma, tego nie gubiłeś?
Dobrze, mamy.
Pokaż.
Hutnika, to hutnika jeszcze nie ma.
Nie mamy jeszcze?
A tego nie było ostatnio.
Nie.
No to masz. <laughs> Gdzie? Tu?
Tak.
Stójka. Stójkę ma.
Już jest na zielonogórzanie?
Je, oj, jedzie, jedzie, uwaga.
Przepraszam. Nie, to jest towarowy!
No.
Gamma P X X Intermodal.
Aha.
Czyli to jest ten pociąg bez zatrzymania.
O, to taka flora.
A. Skład intermodalny, P X X Intermodal. Dobra, wstanę, już nie będę tylko dupą. To jest skład intermodalny. Zielonogórzanin kto? Zdefektował ten? To ta dwusetka?
Proszę. Ruszyła stonka.
O, dziewczyny są.
A. Kurde, szkoda, chciałam fotoaparatem zrobić, no ale trzeba czymś kręcić, a aparatem by było dno takie, będę szczery. Jeśli chodzi o nagrywanie.
Aparat
Pojechał. Będzie się teraz pod skład spinać ta stoneczka. S U czterdzieści dwa pięćset trzydzieści sześć, TurKol Nostalgię. Tutaj mamy stację Toruń.
jedzie.
A! Dobra, nie tutaj chodźmy.
A ten dokąd jedzie?
Symbol?
Jedzie Zielonogórzanin.
Wraca do Poznania, a, a tamten jedzie, nie wiem, do Zielonej Góry. TurKol dokąd jedzie Staszek? Starołękę wraca czy do
E, tak, ona Starołękę wraca. Nie, on na główny, na główny. A ty też się przesuń tu.
O, ludzie to pokazują, że ten, wszyscy mają zejść z linii. Przecież trzyma.
E U dwieście. Kurde, poczekaj chwilę, chodź tu. No tu lepsze ujęcie będzie. Knot na pewno był generalnie, nie? Knot, no to knot na pewno. To jest już po ptokach, jeśli chodzi o zdjęcie. Tak powiem, ale zobaczę. Proszę.
Lewo, prawo, prawo, lewo.
Ja też chcę, zro- chcę zrobić zdjęcie, halo. No. Dobra. To dobra. Tu mamy nasz skład.
Ale był to dzisiaj ruch, co?
Hmm.
To no to skoro było tylko
Nie mogę patrzeć. Nie, tam dowód, czy legitymacja jest potrzebna, ja to muszę
Proszę. No i skład rusza. Pojechał. TurKol, nostalgia.
W domu chciał.
No i widzowie, teraz wchodzimy do, do, do nowego dworca kolejowego. Zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Zobacz, czy marmurek. Czy mamusię wpuścimy.
Tutaj są rozkłady jazdy.
Nie wiem, Stasiu, czy tego nie nagrywać, żeby nie było.
No tu nie ma znaku zakaz fotografowania, więc raczej wolno.
Stary ładny zegar.
Tak.
Widzisz, trzecich
P K P.
To
nawet.
Tablice nie działają.
oczywiście niestety to nie, to nie działa.
To wyobrażenie, że
Tu mamy pla a, plan strefy toalet. Aha, tego już nie musiałem wiedzieć.
To jest, przepraszam, ten cały dworzec?
No, chyba lepszy, chyba lepszy niż nic.
No, z drugiej strony może
Trzy miejsca siedzące. Proszę.
nie ma.
Aha, to wszędzie robię takie godziny.
No dobra. To było wszystko, jeśli chodzi o ten dworzec. Obecnie jeszcze pokrzykamy do dziewiętnastej.
O Jezu, przepraszam.
Tędy, tędy chodźmy. Może odjedzie towarowy, może przejedzie to jakiś towarowy.
To nie boli, a już nie.
Więc no.
Ale tak sam nigdzie nie przechodzisz, tak?
No tak.
Patrzysz w lewo, prawo, czy nic nie jedzie.
Bo pokrzykaj, nie, chodźmy tam.
Gdzie?
Tu.
No to dalej, na stary peron, to jest stary peron.
Tu na ten... On jest też czynny.
Ja zrobiłam też jednego, jedno zdjęcie.
Gdyby nie był czynny, to by tutaj infra infrastruktury kolejowej nie było.
Pamiętaj tylko, Dusiu, że masz tą tabliczkę i zanim usiądziesz, to lepiej ją wyjmij.
A tu co jest? Kobylnica, obóz pracy dla obywateli. Yy... Wiśniowe układali? Ja nie mogę.
No tak, co, co to nie co?
Że zanim usiądziesz, to wyjmij mu tą tabliczkę tam z tej kieszeni z
Tam nigdzie nie.
A, tak, tak.
tyłu, nie? Bo to Macia zdusi.
Żeby nie pękła, no.
No.
Hmm.
Dychę kosztowało?
Tu jest jeszcze stary wygląd tego rozkładu jazdy.
dwanaście.
Stara budka. Stare oznaczenie peronu.
Jak byłem mały, to tu jeszcze parowozy jeździły.
O. A to co to jest za, za budynek?
To jest budynek transformatora zasilającego.
Hmm.
A stary budynek toalety.
Stary znak peronu pierwszego.
Ja akurat zrobiłam tę książkę na tej Matejce.
No, stała na stole. Ja ją odłożyłem na bok w czasie obiadu, żeby nie uległa po, poplamieniu.
Ona się obejrzy.
A tu jest nawet stara tabliczka stacyjna jeszcze. Ze starych czasów.
No to było nie Obejrzymy.
Zrobię takie zdjęcie do miniaturki może. Może się uda.
Wcale nie tania, bo trzydzieści parę złotych, siedem czy ile.
Co? No właśnie. Patrz, są tu krzyżowe żywotnice, które po pozwalają przedstawić.
No.
Yy, yy,
A tu jest stary budynek dworca, jak widać.
to jest nie, to jest stary budynek yy, obsługi dworca.
Aha. Ale widać, że, ale, ale generalnie widać, że, że tutaj ktoś mieszka.
Czyli to jest budynek kolejarzy, tak, a tu jest,
Stan nie jest zły.
no, a tu jest nastawnia po prawej, widzisz?
W tym czym się da żyć. Tak.
Za, za tunelem już. A tu do niedawna szła ulica górą, ale ponieważ był co chwilę zamykany i w przypadku karetek i tak dalej był problem, to wreszcie zbudowano ten tunel.
No tak. No to jest koniec tego peronu.
To się zmierzę to ciśnienie.
To jest ewidentnie krótszy peron.
Tak. Ale dobrze, żeśmy się wybrali, taki spacerek lotniczy.
No i proszę. Czekamy, albo nie wiem, albo ten towarowy odjedzie, albo towarowy taki się jeszcze przejedzie, więc no.
No. Kochani, dzisiaj w porównaniu do wczoraj to dzisiaj.
No i teraz mamy przelot. I tutaj to jest Intercity? Tak, Gryfina. Nie, nie mam zielonego pojęcia, co to jest za skład, ale proszę. O, jeden. Kolejny knot będzie. Już się boję. Samolot, który leci do Ligowca. Proszę. I tak, i nie wiem dlaczego Mikol samoloty nakręci. Leci do Ligowca. Już, no, już, już obniża się ten. I generalnie sobie dwa, dwa składy jadą. Tam jest chyba towarowy, bo tak się ktoś snuje. Nie, to jest chyba dziewiątka. Tak, tu jedzie osobowy z dziewiątką. Mama, tam też jedzie. Tam też.
No.
Dwa osobowe. Dziewiątka jeszcze jest fajniejsza.
Uważaj, tam się zbliża. Tu zdechły baterie.
Proszę.
Idziemy.
Mijanka E P zero dziewięć z E U sto sześćdziesiąt. Składów kompletnie nie znam. Razem jechały w przeciwnym kierunku. Knoty będą, bo leciały, bo składy leciały jak szalone. Więc, no więc sobie, to by było wszystko na odcinku. W odcinku ze stacji P K P Kobylnica. Jeszcze tutaj zrobię zdjęcie tego loga Kobylnica. Dobra.
Dobra, idziemy. Takiś łapka.
Więc no widzowie, to by było wszystko. Cześć!